Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku Parrot Planet. Dzisiaj zrobimy sobie naturalne zabawki dla papug przy użyciu materiałów z Back Zoo Nature. Serdecznie zapraszam. Dzisiaj przy robieniu zabawek będzie towarzyszyła mi moja kilkunastoletnia kotka po operacji, więc będzie siedzieć grzecznie i patrzeć, jak mama robi zabawki. Zrobimy kilka zabawek, na pewno kilka małych dla mniejszych ptaszków, typu właśnie nimfy, faliste, rudosterki. Zrobimy też troszeczkę większych zabawek właśnie dla gatunków takich jak na przykład ja mam w domu, czyli afrykanki, żako, też amazonki czy piony. No i zrobimy jedną taką gigantyczną zabawkę dla większych gatunków papug właśnie jak ary czy kakadu. Zaczynamy! Zrobimy sobie najpierw małą. Zaczniemy od takich. Kuleczki wiklinowe to jest coś, co ja uwielbiam i nasze stado również uwielbia. Natomiast przewlekanie się przez te kuleczki nie należy do najprzyjemniejszych. Drewniane koraliki, mikrodrewniane koraliki są świetnym elementem do zabawy dla mniejszych papużek. Na samym końcu, po tym jak już skończę nawlekać, rozdzielam sznurek, wiążę tu na górze supełek, żeby wszystko się ładnie trzymało i w ten sposób możemy już zabawkę zawiesić dla papugi. Takiej wielkości zabawka będzie właśnie idealna na przykład dla mniejszych ptaszków typu faliste, nimfy, czy też <laughs> rudosterki albo na przykład mnichy, ale też taki rodzaj materiałów, jakich tutaj użyłam, one są bardzo delikatne, bardzo łatwe do zniszczenia, więc można takich materiałów używać, na przykład kiedy naszą papugę dopiero uczymy bawienia się zabawkami, ponieważ dzięki takim delikatnym materiałom, które są bardzo łatwe do zniszczenia, papuga nabiera swojej pewności siebie, bo jest w stanie zabawkę zdemolować. Także mamy pierwszą dla mniejszych papużek. Teraz sobie zrobimy zabawkę również dla mniejszych ptaków, ale troszeczkę trudniejszą, taką, która będzie zawierała już twardsze elementy. Może zacznijmy od szyszki. Szyszki uwielbiamy.
Ja generalnie szyszki, żeby zawiązać do zabawki, przewlekam pomiędzy tymi wszystkimi oczkami i zawiązuję na supełek. Szyszki z Back Zoo Nature są duże, fajne, takie trwałe. Natomiast możecie też zbierać sobie szyszki samemu, jak najbardziej. My też zbieramy. W ten sposób nam szyszunia wisi. No i możemy dokładać dalej. Tutaj mamy kawałki brzozy mniejsze. Weźmiemy oczywiście papier, karton, żeby dać trochę frajdy z rozgryzania tych zabawek. Żeby stworzyć ciekawą zabawkę dla papugi, warto jest w jednej zabawce użyć różnych materiałów. Dzięki temu będziemy mogli obserwować, co naszą papugę interesuje, na jakich materiałach się skupia, które materiały rozgryza jako pierwsze i dzięki temu też będziemy wiedzieli, z jakich materiałów te zabawki dla papugi szykować. Weźmiemy sobie znowu sianko. To sianko sobie zawiążemy sznureczkiem, żeby nam się nie rozpadło. Niewiązane do końca przekładam przez główny sznurek zabawki i dopiero teraz tutaj zaciskam i robię supełek. Nadmiar sznurka zawsze obcinam, ponieważ sznurki to może być łatwa droga do tego, żeby papuga się mogła na nich nam powiesić. Dlatego zawsze obserwujcie sznurki na wszystkich zabawkach, jakie wasze papugi mają. Dalej mamy patyczki bambusowe. Uwielbiamy je w naszym stadzie. Bardzo łatwe są do zniszczenia i bardzo łatwe są do zamontowania. Jak widzicie, przewiercam się nożyczkami w bardzo łatwy sposób. Mniej więcej na środku. Na górę rzucimy drewniane małe koraliki. Wiadomo, kulki wiklinowe. Halo? Chciałabyś? Ja ci powieszę. Dostaniesz, powiesimy ci, tak? Zabawki dla małych ptaków generalnie lubię kończyć drewnianym koralikiem, ponieważ dzięki temu możemy łatwo na samym końcu tę zabawkę zamontować. Ale sznurek mi się rozwarstwił. A! Rozwarstwiony sznurek. No dobra, skoro mamy rozwarstwiony sznurek, to nie będziemy kombinować. Zawiążę tutaj kilka supełków.
I druga zabawka dla mniejszych papug gotowa. Jak widzicie, są tutaj troszeczkę twardsze materiały, właśnie jak szyszka czy też klocki brzozowe, dla bardziej pewnych siebie ptaków i takich, które no, gdzieś tam dużą frajdę z zniszczenia mają. Jak widać, moja tutaj już Fiona, o już bym chciała, o już bym chciała. Dostaniesz. Matka da. Dobra, zrobimy teraz kilka zabawek dla troszeczkę większych ptaszków. No i znowu zaczynamy od szyszuni, którą można fajnie obwiązać. Chciałabyś szyszkę? Chciałabyś szyszkę? Zrobić. Plasterki brzozy również uwielbiamy w naszym stadzie. Dołożymy tutaj mahoniowe padsy. To jest bardzo fajny, delikatny materiał. <laughs> Delikatny materiał, dzięki czemu papuga nie ma zbyt dużej trudności w zniszczeniu go. Rolki po papierze. Coś, co uwielbiamy. Z rolek po papierze można zrobić mnóstwo fajnych rzeczy. Najprostsze z nich to po prostu przedziurawienie ich na pół, znaczy w środku, nie na pół. I przewlekamy. Ale żeby było ciekawiej, dołożymy papier zigzag w kolorach słońca. Jak widzicie, upycham dość mocno i gęsto, dzięki czemu papier się fajnie trzyma. Te takie wystające za bardzo chowamy również. No i co? Ciśniemy dalej! Co by było jeszcze ciekawiej. Trochę kartonu, oczywiście. Gdy mamy nawleczony karton, możemy dołożyć jeszcze jednego mahoniowego padsa, plasterek brzozy i może korek. Korę dębu korkowego uwielbiamy. W naszym stadzie to jest jedno z najczęściej gryzionych przez papugi materiałów. Jest na tyle miękkie, że dziurę możecie zrobić po prostu śrubokrętem albo nożyczkami, tak jak ja teraz zrobiłam.
No i co? Plaster brzozy. Możemy jeszcze kuleczkę wikliniową. Kranik na górę. Rozplatamy sznurek. I zabawka dla średnich papug gotowa. Możecie zobaczyć, ile różnorodnych materiałów jest w jednej zabawce. Tutaj jest naprawdę ciekawość różnych faktur, materiałów, trudności w gryzieniu, rozdziobywaniu, więc papuga naprawdę będzie miała mnóstwo zabawy przy jednej takiej zabawce, która, no tak jak widać, całkiem sporo tego wszystkiego w środku może mieć. Lecimy dalej! Znowu zaczęłam od szyszki. Jest to w sumie chyba najłatwiejszy sposób zawieszenia szyszki do zabawki, bo można ją fajnie zawiązać i ona jest stabilna i mocna. Jak widzicie. Karol! Tu, żeby zachować bardziej naturalny kolor całości, włożymy sianko. Co tam? A ostatniego mahoniowego pacla zostawimy na później. To może jakiś plaster brzozy.
Szyszkę możemy też oczywiście zawiesić wyżej. Wtedy zakręcam ją wokół, trzymając, żeby było to dość mocno i sztywno. Tak, halo? Dobra, ciśniemy zabawki dla większych papug. Użyjemy sobie tych oto fantastycznych kul. Mam też tutaj troszeczkę większe kawałki brzozy dla większych dziobów. Duże kawałki korka. To jest dopiero duży kawałek brzozy do zabawki. Także na spokojnie większe gatunki papug, takie jak kakadu czy ary, z rozmiarem z taką zabawką mogą sobie poradzić całkiem dobrze. Wrzucimy również kokosa. Żeby nie zostawiać tutaj takiej dziury, wsadzimy tutaj papier wypełniacz. Albo sianko. Może sianko, jak mamy już tak ładnie, naturalnie, to zostaniemy przy naturalnym. I tak jak ostatnio sianko sobie wiążę. Przywiązuję to do sznurka, który był głównym sznurkiem zabawki. Spuszczam w dół. I robimy ostatnią dużą zabawkę. Do ostatniej dużej zabawki użyjemy Buddha Nut z Back Zoo Nature. I w środku zrobimy tutaj wypełnienie.
Staram się ugniatać poza właśnie ten sznurek, który tego orzeszka nam trzyma. Tę łupinę w sumie. Dzięki czemu tym sznurkiem będą przytrzymywane papierki. No, ty też wchodź jeszcze. I mamy tu naszej zabawki. I zabawka dla większych papug zrobiona. Z rolek po papierze możecie zrobić takie fajne gwiazdeczki albo kwiatki, zależy jak to nazywa. Zaraz Wam pokażę, jak to stworzyć. Bierzemy sobie <clears throat> 4 rolki po papierze toaletowym. Dobrze byłoby, gdyby nie był barwiony, czyli nie jakiś taki super fancy Rossmann, tylko raczej taka zwykła, standardowa, niebarwiona. Troszeczkę je sobie zgniatamy i zwijamy na pół. Teraz będziemy dziurkować. Mój jedyny sprzęt, jaki jest w domu, więc ciśniemy tym.
Bierzemy sobie kawałek sznurka i teraz bierzemy sobie cztery nasze kawałki rolek po papierze, zwinięty w ten sposób, że rogi są z jednej strony i otwory są z jednej strony. I teraz nawlekamy. Ja sobie trochę dziurki powiększę nożyczkami. Następnie związujemy je, zostawiając troszeczkę odległości, bo będziemy musieli za chwilę te rolki pootwierać. Wiążę. I teraz będziemy otwierać. Tu mamy drugi, troszkę mocniej spakowany i zaraz użyjemy tego do zabawek. Sznurek, który tu został, można dać trochę bardziej na środek albo związać je, żeby były mocniejsze i dać nowy sznurek. Tutaj już zależy, ile Wam sznurka zostanie przy wiązaniu tej gwiazdeczki. No I zabawka z rolek po papierze, korka i paru plastrów brzozy i jednego pacsa mahoniowego zrobiona. Jak widzicie, tutaj materiałów nie ma aż takiej dużej różnorodności, ale na bank któraś z moich się do tego przekona. Wy sami możecie próbować naprawdę różnych materiałów, tak jak ja teraz powieszę zabawki i zobaczymy, co się najbardziej spodoba. Będę wiedziała na przyszłość, jakich materiałów używać, z czego robić zabawki. Ważne jest również, gdzie wieszacie zabawki, ale o tym sobie porozmawiamy w następnym odcinku, gdzie będziemy mówić o tym, dlaczego papugi się nie bawią i jak temu zaradzić. A my co? Idziemy testować zabawki z naszymi pierzakami. Pamiętajcie, tworząc zabawki dla papug, kierujcie się różnorodnością materiałów, kierujcie się naturalnością. Plastik jest już trochę passé przy zabawkach dla papug. Starajcie się skupiać właśnie na naturalnych materiałach, które papuga może rozgryzać, manipulować dziobem, szukać, szperać. Zwykłe, standardowe klocki to jest czasami bardzo mało i wiele opiekunów skarży się, że ich papuga się po prostu nie bawi, a może to wynikać po prostu z tego, że zabawka jest nudna. Na temat tego właśnie, czemu papugi się nie bawią zabawkami i jak to zmienić, zrobimy odcinek w przyszłym tygodniu, także subskrybujcie i czekajcie. Większość materiałów użytych dzisiaj przy tworzeniu zabawek jest z firmy Back Zoo Nature, czyli firmy, która daje nam wielki powrót do natury dla naszych papug. Robiliśmy to już kilka odcinków, także zostawiamy Wam w opisie mnóstwo różnych informacji, jakie zabawki z Back Zoo Nature możecie znaleźć, jakie żercie, jakie pokarmy i tak dalej, i tak dalej. Ja Was jeszcze, kochani, serdecznie zapraszam na moje konto Master of Parrot Disaster, gdzie możecie czytać o poradach i ciekawostkach behawioralnych.
I tak dalej, i tak dalej. Możecie też wpaść do mnie na Parrot Disaster, gdzie opowiadam o tym całym gangu wszystkich naszych adopciaków. Właśnie. No i oczywiście wpadajcie na grupę Papuziarzy Projekt Ptasia Edukacja, gdzie znajdziecie fantastycznych, ciekawych, wspaniałych ludzi, którzy papugi uwielbiają. Znajdziecie tam różne pomysły na zabawki, pomysły na posiłki, no i mnóstwo radości z posiadania ptaków. Także my się widzimy za tydzień. No i co, do zobaczenia. Cześć!